Wczoraj media się rozpisywały o konflikcie Kasi z Idą. O co tam chodziło?
Czy to jest jak w każdym talent show, gdzie są jurorzy. Dobiera się jurorów, którzy mają mocne osobowości. Jak pracujemy, wybieramy, to zawsze między jurorami dochodzi do iskrzenia. Ale to jest zawsze merytoryczne, to jest zawsze na temat tego, co się dzieje na scenie. Każdy ma swoich faworytów, każdy próbuje przeforsować swoich uczestników i to powoduje, że nieraz iskrzy między jurorami.
Ale iskrzy grzecznie czy niegrzecznie? Jakbyś to opisał, bo my to dopiero zobaczymy we wrześniu albo jeszcze później.
Nie, to absolutnie jest profesjonalna rozmowa na argumenty na temat, dlaczego dany uczestnik powinien być w programie, dlaczego nie, kto widzi faworytów. Też jako jurorzy się docieramy, słuchamy siebie nawzajem. No musi przejść ta fala takiej dyskusji, żebyśmy po prostu byli zgranym teamem. Docieramy się.
<laughs> Okej, jaką jurorką jest Ida, to wiemy, bo była w Dance Dance Dance, a jak Kasia się spisuje w tej roli, twoim zdaniem?
Kasia naprawdę jest niezwykła, bo ma w sobie wrażliwość, bo przecież jest mamą dwójki dzieci, ale także widzę, że jest doświadczenie w tańcu. Rozumie, co to są emocje, co to jest ruch, co to jest taniec w parze. To wszystko widać, że jest w niej, więc naprawdę jest świetna jako jurorka. Myślę, że to będzie naprawdę niezwykła edycja, bo każdy jest fachowcem w swojej dziedzinie.
A to prawda, że ty z Idą skupiacie się na technice, a Kasia na takich aspektach artystycznych?
Kasia jest aktorką, więc ma inne troszkę spojrzenie niż my. Myślę, że ja i Ida przede wszystkim zaczynamy od techniki, natomiast Kasia, myślę, do takiego wyrazu artystycznego, ale widać, że zna się na tańcu, że ma duże doświadczenie, że występowała, że zna to jest, wie co to znaczy prowadzenie, wie co to jest granie, wie co to jest synchron, wie co to jest technika, więc naprawdę myślę, że to jest też wymarzona rola dla niej.